Cześć, witam Was dwudziestego trzeciego lutego. Fajna pogoda, słuchajcie, słońce wali. Na telefonie mi tu pokazuje, że jest jedenaście stopni. No ale w samej bluzie jestem i jest mi ciepło. To jedenaście w cieniu, to na słońcu może z siedemnaście, osiemnaście, nie wiem. Jestem właśnie przy Juce Gloriosie Variegacie, jeśli to się tak wymawia. I chciałbym ją troszeczkę podciąć. Mianowicie chodzi mi o te zniszczone grzybem liście. I chcę zobaczyć, co po wycięciu tych liści zostanie z tej juki. Obrócimy kamerkę. Tutaj mamy kwiatostan, który się nie zdążył rozwinąć. Także z tej rozety nic nie będzie, ale wytniemy ten kwiatostan, bo może obok puści. Przytniemy, zobaczymy, może uda się wyłuskać jakiś pieniek. A tu słuchajcie, o, zawiązujący się kolejny kwiatostan. Zobaczcie, w tej rozecie przezimował, nie zmarzł, jest zieloniutki, żywiutki. Także wiosną na pewno rozkwitnie, ale fajnie, bo zawsze kwitła mi wrzesień, październik, słuchajcie. Także ja się nie dziwię, że ten nie zdążył zakwitnąć, się rozwinąć. Tutaj mamy małą sztukę. Dobra, dosyć mojego gadania. Nie przygotowałem sobie statywu, bo to tak na, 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 na spontanie, jak zwykle. Postaram się więcej filmików w tym roku dla Was kręcić. Miałem pewien zastój w nagrywaniu, bo w sumie wszystko, co miałem powiedzieć o roślinach i nagrać, to już wszystko nagrałem. Zapraszam do oglądania wcześniejszych filmów na różne tematy o różnych roślinach, ale spróbujemy nagrywać więcej. Obok karłatka. Freddy. Freddy pilnuje, wszystkich obszczekuje. Dobrze, za darmo jeść nie dostaje. Dobra, dosyć mojego gadania. Zobaczymy, co z tego wy-, wyniknie.
A więc wyszło mi coś, coś takiego. Mógłbym jeszcze, żeby był taki ładny, sam pień goły, kombinerkami poodrywać troszeczkę, ale poczekam, aż to samo zbrązowieje, uschnie i wtedy łatwiej pójdzie. I cóż, mamy jeden pieniek. Tutaj są mniejsze odrosty. Jeden, dwa, dwa, tam jest trzeci. Tutaj wychodzi czwarty. A z tego głównego mamy tak. Też raz, dwa, trzy rozety, z czego jedna kwitła, jedna się rozwija, druga kwitła, a ta trzecia będzie kwitła. No i tak to się prezentuje. Gdzieniegdzie jeszcze plamki grzybowe są, ale wyciąłem to, co najbardziej zbrązowiało. Mogłem dać jej jakąś budkę, ale w ubiegłym roku jej nie dawałem, w tym też nie dałem. Tamten rok lepiej przezimowała. No ale co, rośnie. Dobrze, że kwiat, kwiatostan będzie na wiosnę. I tak to się prezentuje. Piszcie w komentarzach, jakie macie, jak to się mówi teraz, tipy na uprawie, na uprawę e, Yuki Gloriosy. Pozdrawiam Was serdecznie, a ja zabieram się do sprzątnięcia tej kory.